Witamy panowie, jesteśmy 25 km od Elbląga. Tragedia się stała.
Samochód się popsuł.
Samochód się popsuł, czyli rozwaliło się sprzęgło, dwumas. Panowie, tutaj pokażemy wam. Jest ponad 150 gołębi. Bolek wziął trochę, ja wziąłem z 15. Przemek wziął trochę. Gołębie gruchają. Przyjechałem busem moim na stopa. Panie Bolku, coś do powiedzenia?
Panowie, tragedia.
Tragedia się stała.
Na rynek wszyscy napaleni.
Wyjechaliśmy o godzinie
Bardzo.
1:40 w nocy.
Zaraz za Elblągiem przy Pasłęku, bo to za Pasłęk był tak.
Jest godzina przed Pasłękiem, coś zaczęło pukać, nie?
Zaczęło coś pukać i
Zawróciliśmy i samochód stanął. Ja na stopa pojechałem do Elbląga po busa na linię.
nawet nie wróciliśmy.
Panie Bolku, kierujesz?
Tak, to trzeba panowie jechać, przykra sprawa. Poszedł chyba dwuma, znowu koszt.
Na biednego nie trafiło.
Aj, przestań już pierdolić.
Panie Bolku, tak jakby się nam stało to w Płońsku, laweta 1800.
A no tak, to by było tak.
Co?
Jakbyśmy strzelali głębiej, to byśmy mieli na dwumas.
A jakbyśmy sprzedali gołębie, byśmy mieli na dwumas. Panowie, i tak to wygląda. Co tu wam jeszcze gadać? Gołębi jest bardzo dużo. Wszyscy są wkurzeni.
No pokaż tam z tyłu te klatki.
Pokazałem tam trochę, ale tam już zamykam, zamykaj.
A nie, już zamykałem.
Jest nasz szóstka. Każdy wkurzony. Mamy 20 km. Akurat pan był w porządku, podwiózł mnie pod dom. Dobrze, że jeszcze mam takiego samego busa, panowie, bo Bolek oczywiście nie ma tej korbki, nie? Wkrętki raczej, <laughs> żeby go ciągnąć. I co tam? Która godzina jest dokładnie?
No to wiesz, no jedziesz na przecznicę,
3:08.
O, 3:08. Wkurzony trochę?
No.
Czym wkurzony? A jakby to w Płońsku?
Chciałem zobaczyć.
A jakby było w Płońsku, dopiero by <laughs> i tak byś nie dojechał.
Ale na rynku
Panowie, co?
Piknik zrobiły nam tutaj na środku.
Piknik, nie? A Bolek trafiony. <laughs> Są po dwóch piwkach, przecież on nie kieruje. Gołębi mamy dużo. Ja tam nie mam dużo. Zamknąłeś?
Tak.
A trójkąt nie spadnie?
Nie, mamy na takim tym jednym, tutaj przypięli przy drutem i
Bolusia, może go od razu do mechanika ciągniemy, co?
tu jeszcze, gdzie teraz czy po nocach?
A później? Wiesz, że nie wolno prawdopodobnie holować.
Tak.
Co? A tu byśmy przez Mark uderzyli? No nie, my, żeby później nie było. Ja powiem, że machałeś na
Nie możemy jechać tam, bo przecież wszyscy są, a gdzie wszyscy są?
Na dwa razy wrócę.
Przyjadę do domu, wezmę Passat.
Jak nie można? W Elblągu można holować chyba, nie?
No to teraz
No to jak? No to
Dobra panowie, my gdy mamy dalej, jedziemy normalnie.
zepsuł się, jedziemy normalnie do mnie.
Tu jeszcze pan z tyłu trochę wkurzony, nawet już lecimy na Tczew, coś do Trzewie dogramy.
Jak stał i
Pozdrawiamy.
pozdrawiamy wszystkich panowie.
Trzech tu, trzech tam i tyle, nie? Bo tu...
Trzech tu, trzech tu i tyle, nie? Witamy panowie, kolejna część. Nowy Dwór w Tczewie. Wylądowaliśmy. Jedziemy w wehikuł czasu, Bolka. Już wam zaraz pokażę. Ekipa z tyłu siedzi, pan Bolek, zobaczcie. Jest elegancko. Tutaj. Dojeżdżamy do Tczewa. Przepakowaliśmy się w busa transportowego brukarskiego pana Bolesława i lecimy do Tczewa. W sumie już był znak Tczew. Wjeżdżamy do miejscowości. Gołąbków tam mamy troszkę. Najwięcej jechaliśmy dokupywać do par i poziarka. Jeden kolega nie pojechał z nami. Poszło nam wszystko względnie, bo ściągnęliśmy busa na lince. Szybko to nam poszło. Co tam mamy? Nagramy trochę w Tczewie. Dzisiaj będzie film targowisko zmiksowane Tczew z Nowym Dworem. Tak, Przemek?
Tak.
Każdy wkurzony, ale to i tak, że tak wyszło. Nie nasza wina, panowie. Jest miejscowość Tczew. Pozdrawiamy, dogramy na targowisku, daję pauzę. Panowie, wjeżdżamy właśnie do Nowego Dworu, przerobionego na Tczew. Jest godzina 5:20, chyba 9. 30, 30, 30. O tej porze jeszcze nie byliśmy na takim targowisku. Tak szybko możemy sobie wybrać stanowiska. Miejsce parkingowe, panowie. On Bolesław śpi jeszcze, chrapie trochę. Ale już widzę stoją. Niech
Kurde, jak siadać.
trzeba gdzieś tutaj postawić auto.
Tutaj.
Gdzie? A tym busem przyjedzie Przemek. Gdzieś postawimy zaraz, znajdziemy. Dopiero się zaczyna rynek.
A tu?
No tu wjeżdżamy i nam, wiesz co mogą nam zrobić, nie? Dobra.
Jest.
Już się zaczyna troszeczkę. Dobra, idziemy miejsca, panowie, szukać. Pozdrawiamy, później dogramy. Dzisiaj miksowany targ, Nowy Dwór, ale się nie poddaliśmy. I tak noc zawalona. To, panie Bolesławie, coś do powiedzenia?
No cóż, przyjechali do Tczewa, tam nie dojechali.
To Nowy Dwór, Nowy Dwór.
Niestety.
Dobra, pozdrawiamy, później coś dogramy. Panowie, 7:05, zaczynamy nagrywanie. Znowu? Część dalsza. Idziemy na tamtą stronę, bo ktoś tam nagrywa. Tu mamy coś takiego. Garłacze, kingi. Tu bardzo ładne. Rynek się robi coraz większy.
Pawik do mnie, ale biały pniu.
Słońce wychodzi.
Ja mówię, to jest mój, mówi, nie? Ja mówię.
Troszkę dogramy. Na Nowym Dworze już się pewnie dokupywali do par. Tu kury, kaczki, bażanty. O, we szpance bardzo ładne. Od tyłu idziemy.
A ja żem tego samca też sprzedał na ringu.
Są młode, nie? Także mówię, jeszcze tak się nie opowiedziałem.
A tu jest, panowie. Ludzi coraz więcej, nie ma gdzie gołębi już stawiać. Tutaj takie bestie. Tu garłacze w śmieciu. Cały czas dochodzą ludzie, panowie. W Nowym Dworze pewnie było tego bardzo dużo.
O, tu piękne.
Tak? No nie, ale panie, ja nie dam tyle, dobra jest.
Tu bardzo ładne nereczki.
Panie, góra jak ja bym zaniósł 60 zł, to jest wszystkie pieniądze.
Pana nie przeszkadza. Kolego, wchodzisz mi na głowę, ja ci nie wchodzę.
No przepraszam, panie, przepraszam.
To proszę.
No jest kochany.
No to dobrze, dobrze.
Przepraszam.
Proszę bardzo, ja jak stoisz, ja ci nie wchodzę na głowę.
Co?
Kłóci się o 10 zł, jeszcze prawie wchodzi na głowę. Depnął mi na nogę, panowie. Normalnie chamstwo. Tu pan likwiduje. No sprzedał pan już trochę. Sprzeda pan, duży rynek dzisiaj. Jest kupujących. Tu pan likwidował, akurat mi proponował, ale to nie moja liga. Uciekamy na tamtą stronę. Tu coś nagramy. Pokażemy Bolka gołębie. Przemka. Tutaj nie ma gdzie już przejść, panowie. Co, wyleciało coś wam? Ona nie do sprzedania. Co? Nie do sprzedania. Tu Przemka, Murzyny. Też Przemka. O, tu bardzo ładne.
Ja się go nie pytałem go nawet, bo mówię tam.
Czyja to parka?
O, tu gdzieś poszedł ten pan.
Jak cenowo?
Chcesz ile ceni?
Ile?
O, tu jest ten pan.
700 zł? 700 zł?
Cenię. Jak zainteresowany, może handlować.
Nie, tam będą oglądali, to niech sobie zobaczą, jaka cena, jak wyglądają. Ptaki fajne.
Bardzo ładnie.
Ładne, nie?
Tego chłopcowi zamieniłem z tym handlarzem.
Tu też pana?
Nie, nie.
Nie wiesz, nie, no.
Tu kolega stoi po prawej.
Długie ściągi mają.
Przejdziemy jeszcze tu, panowie. To jest bardzo duży rynek, naprawdę. Tu gdzieś ładne widziałem krymki. O tu. Ile te krymeczki, proszę pana?
Słucham?
Ile te krymeczki żółte?
400.
A kasztany?
300.
Tu są w parze, czy nie?
Tak, to jest tak. Samica? Samica. 200. A tak nie widać?
300, 400. Bardzo ładne.
A za jakiś czas
No jest różnica. Jest lekka różnica. Tu piękny też. Idziemy z tamtej strony. Tu jest spokój. Dobra, panowie. Kończymy, bo jest dużo ludzi. Ciężko przechodzić. Pozdrawiamy. Trochę tego filmu będzie. Rynek jest taki. O, łabędzie dwa lecą.
Wziąłbym wszystkie, ale ja strzępy nie będę karmił.
Dobra, pozdrawiamy panowie, tak widzieliście targowisko w Tczewie. Do zobaczenia. Coś tam jeszcze dogramy. Pozdrawiamy. Panowie, 10:40. Spędziłem jasnego. Tak chodzi. Nie wiem, czy widać, ale go nie widać. Tam gdzieś dalej. Weź otwórz, wskocz, otwórz klapkę, żeby one wchodziły parę sztuk. Tych, co z jajek uciekły. Musisz wejść ręką do góry. I zamknij ten patyczek, żeby... No, a tamten patyczek zrzuć. Tu jest parę sztuk. Ale... A tam jest stado. Krótki filmik na koniec. Jak jasnego gonimy.
Poszły.
Poszły? Bocianki mają jajka. Wyszwanczka jeszcze nie zniosła. A tamte tam.
Odcina ten weszwanc od Bolka.
Ucieka weszwanc?
Ale już lata, tak bokiem chodzi trochę.
Mają bardzo wysoko. Pracują pięknie, nie? Te niech siądą. Nie będę im wstawiał. Gramy z 3 minuty. Będzie za długi film.
Przybliż je, żeby je było widać.
Przybliżyłem je.
Na zmianę prawo, lewo, prawo, lewo, nie?
No. A te dwa pasiaki tam u góry są. Nie są na dole. Zobacz.
A, tutaj ich nie ma. Nie wiem.
Nie ma, nie ma.
No to Basia.
Dobra, panowie.
Jedna spadła i zaraz wszystkie szybko do gołębnika. A te będą pracowały teraz. Jak też nie będą widziały ich na gołębniku. Chłodno się zrobiło. A ten ją goni czerwony weszmans. Ona już ma jajko już wczoraj. Leją. I cztery bolka świrują z moimi. Coś strzela, nie?
Elbląg idzie.
Elbląg, nie?
Poszło.
Jakiś jasiek.
Do sąsiada.
Niech idzie. Dwa też strzelają jaśniaki. Dobra, pozdrawiamy panowie. Pozdrawiamy. Nowy dwór udany. Zamieniony na Tczew. I tak to wyszło. Wszyscy nie spali. Kolega jeszcze musi jechać do siebie. Wypijemy kawę. Ja idę się przespać. Trzech nie ma, bo dwa poszły w Gdańsk i jeden poszedł na sąsiada.
A jeden teraz wrócił.
Wrócił, wrócił?
Jest tutaj. O, ten.
Tak, to dwóch nie ma.
Tak.
O, tu wracają. Nie, to pocztowe.
Jeden w Elbląg i jeden w Gdańsk.
I tak chodzą panowie, gołębie. Dobra, pozdrawiamy w sobotę wszystkich. No dzisiaj trochę nagraliśmy. Katastrofa z busem. Prawdopodobnie dwumas. Koszt nie mały. Ale za tydzień na 100% pojedziemy, postaramy się go zrobić. Możliwie chodzą, nie?
Bardzo dobrze.
No jasne. Dobra, do zobaczenia.